Przekazanie pałeczki kolejnej zawodnicy, która zmieściła się w strefie pod płotkiem. Wiadomo, widzimy sprytność tej drużyny. Już kończy bieg. Brawa dla tej sekcji, brawa, brawa! Połączenie dwóch odcinków i kolejny do prądownicy i przebiegnięcie linii mety. O prawidłowym wykonaniu kolejnego zadania. I prądownica już stoi w swoim miejscu, gaśnica. Bardzo szykuje się dobry start, bardzo dobre zadanie wykonywane.
I bieg, bieg, gaz, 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 trzymaj mocno.
I już jest przypięta prądownica. I widzimy dziewczęta z Sokolnik ukończyły się białe świadczą o prawidłowym wykonaniu ćwiczenia. Jeszcze raz informuję, że startują dziewczęta jeszcze z Ochędzina, który już poprzez tłoczenie pompy 7 metrów do nalewaku leje i tam tym otworkiem trzeba napełnić zbiornik z tyłu i musi się sygnał dźwiękowy i musi ułożyć sprzęt na poszczególnych swoich stanowiskach. Druga dziewczynka musi trochę pokonać jeszcze swoje zadanie. Widzimy, że ona wykonała roboty.
Tą stronę, tą stronę, tu.
Lubic. Ja mam na imię Julia Kuźnicka, a to Nikola
Drużyn seniorów, później drużyn, które naprawdę
A ja jestem Nikola Skoczmowska.
Kuźnicka.
zasilają szeregi. Bo wiadomo, że nie tylko druhowie, strażacy, mężczyźni, ale i niewiasty już działają, już są w sekcjach
Przygotowywałyśmy się tydzień i nie są to trudne treningi. Tak przynajmniej.
Tak bardziej łatwo.
ratowniczych, po odpowiednich kursach, po ćwiczeniach, po zadaniach, że już do akcji
No, najważniejsze to jest technika i szybkość.
Tak.
mamy druhnin, które jeżdżą w naszych drużynach ratowniczych, które są fajnym systemem, tylko w Sokolnikach i
Czy ciężko było zebrać tą drużynę, czy u was w miejscowości nie ma problemu z tym?
Nie ma problemu.
Nie mam raczej problemu.
Miejsce liczycie.
mamy też.
Dobrze, a więc zacznę od tego, że liczymy oczywiście na pierwsze miejsce. Ochędzyn to topka, zawsze. Reprezentujemy Ochędzyn, jak już mówiłem. Ja jestem Mikołaj, to jest Kuba. Co? Przygotowania oczywiście były ciężkie. Treningi trwały do późnych godzin wieczornych, do 19, 20.
Widzimy duże zainteresowanie. Strażacy są zajęci w kuluarach swoimi tematami.
No, to już zależało od tego, jaka była pogoda.
Kto teraz startuje, kto gdzie pobił? To mi się podoba, jest zainteresowanie.
I jak myślicie, jakie miejsce będzie?
Pierwsze. Tak.
Czy to Walichnowa, to tutaj w ostatnim tygodniu kilka razy drużyny przyjeżdżały, bo wiadomo, że nie mają takich już do akcji, przeszli do ataku. I wszyscy muszą stopniowo przypiąć wąż, jeden, drugi, kolejno. No widzimy, no sami uczestniczymy w tych ćwiczeniach i to właśnie świadczy o tym, że te dziewczęta mają też opanowane swoje zadania.
A dziewczęta już, które wykonały swoje zadanie, już przy nalewakach widzimy, sprytnie podawają wodę do tych otworów, do tych nalewaków przez cydronetki. I druga również bardzo dobrze wykonały ćwiczenie bardzo szybko, sprawnie, czyli to trzeba mieć opanowaną technikę nalewania. Nie zawsze siła, nie zawsze jakiś silny strumień. Węzły poszczególne, każda ma swój numerek startowy i każda
To przygotowywałyśmy się tydzień. Jesteśmy drużyną z Ochędzyna.
No i mam nadzieję, że będzie to pierwsze, no.
No, nadzieja zawsze musi być, nie?
No, oczywiście.
No, raczej dobrze nam poszło. Oprócz takich małych niedociągnięć, no ale raczej dobrze nam poszło.
przyjęliśmy przez dowódcę do ataku, startują po kolei.